Siema, to PriderRec, a to nowa seria Zagrajmy w Trine. Dobra. Ogólnie ta gra jest fajna. Grałem w nią, kiedy J J Joker zaczął nagrywać. Jakoś tak mi się spodobało, grałem w nią, grałem. Postanowiłem sobie ją ściągnąć, ponieważ ona jest trochę króciutka, więc robię właśnie teraz nową tą serię. Myślę, że będzie się podobało. Już trochę grałem, ale zaczniemy od nowa. Potwierdzę to. Na niski, a w sumie, no niech będzie na średni. Niech, niech zaryzykuje. Najwyżej zginę.
In a land far, far away, a kingdom was prospering. But peace could only last so long.
No dobra, oglądajcie to, nie?
The old king died. With no descendant to the throne, the kingdom fell into chaos.
Ojoj.
Thus the empire was blinded warriors and wizards alike.
W sumie nigdy tego nie oglądałem, to może to teraz obejrzę.
New kings emerged, all threatened. Madness of men would soon be overshadowed by far greater evil. The magic that once gave life and good fortune had transformed into something sinister. One by one, grave by grave, the dead began to rise, feeding off the energy that consumed each passing night.
Fajny szkielet.
Fear spread throughout the kingdom, and it was soon abandoned. But something was about to happen that would change the course of history.
Dobra, gramy.
On the outskirts of the kingdom, near the Astral Academy,
Grę, w tą grę grałem bardzo, bardzo dawno temu. Dlatego już nie pamiętam co, gdzie i jak. Nie pamiętam tych wszystkich trików, co się robi. No, a to jest na wszelki wypadek taki akurat to każdy musi zagrać, to taki powtórzeniowy, nie no, nie powtórzeniowy, tylko dla początkujących, jak to nazwać.
she had made her way to treasures.
No, wyleciało mi z głowy niestety. I zapomniałem. Hop! No, y, tutorial, o. Trening taki malutki. Uhu. To chciało nas zabić.
Gentle wind smiled at her.
Chciało nas zabić.
She made her way towards the ancient treasure.
Ale za co? No dobra, nieważne.
Strangely, the protective charms around the shrine allowed her to enter unharmed.
<clears throat> Sorry. Otwórz skrzynię. Udało mi się ściągnąć po polsku, bo ja tej gry nie kupiłem.
Leaf lay her hand on she had a tingling sensation.
Bo już jej w sklepach nie, wi nie widziałem. Dlatego ściągnąłem i udało mi się po polsku ściągnąć.
Leaf would soon discover that fate had taken hold of her.
Więc to będzie łatwiej z rzeczami różnymi.
The wizard was just waiting on her.
O.
The wizard had taken a look in the spyglass the terrible undead army.
Walnął się łbem. Hop.
He was keen not to die.
Gdzie jest myszka?
By my trousers, I must escape. He had been studying the stars and trying hard to learn the elusive
O, jest myszka. <laughs> Dobra. Myślałem, że mi zgubiło myszkę.
that all wizards ought to know.
Of course, that was a lie.
Dawać mnie to.
For you see, a wizard had a certain reputation with the ladies. What he had really been up to was the creation of a fake fireball potion that would have impressed the ladies and improved his status.
Oj, trzeba trochę się odsunąć.
Fired, causing a fortnight of sleep.
No. No. <clears throat> Co to niebieskie daje? Bo ja wiem, że zielone trzeba zbierać, bo jak się będzie tak miał, to się poziom zdobywa. I wtedy skille nowe. Tak to nie wiem. Oj, oj, oj. Ała, ała. Dasz radę, magu dzielny, ty jesteś koksu. Ale nie tak jak hardkorowy. Nie? Dobry plast. Rocket Fuse. Stejki. Yeah! Otworzyło się. No, tylko co to niebieskie robi? O, to jest mana pewnie. To się przyda. Dobra. Znam tu taki fajny triczek. O. Oho. Ej, co jest? Oj, oj, oj. Aha, już wiem, dobra. To muszę zdobyć. Ja nie odpuszczę. O, jeszcze tu jest. Eee... Dobra, dobra, dobra. A to chodź tu, chodź. Dobra, mam cię. Mój kolega, który mnie ogląda na bieżąco, komentuje... Nie no, może tak dużo nie komentuje, ale mi tak na gadu gadu na przykład radzi, doradza, jakie budowle mogę zbudować w Minecrafcie. To powiedział mi, że trochę za ponure to pro... ponuro to prowadzę serie różne. Więc od dzisiaj, od tej serii obiecuję, że będę pozytywnie uśmiechnięty i nie będę was zanudzał. Bynajmniej będę próbował, bo nie wiem, czy to się da tak łatwo zrobić, ale
His head was
będę sobą po prostu, nie będę się spinał ani nic.
For once the wizard was more interested in magic than anything else. He was also afraid
Jeszcze jeden użytkownik mi napisał, że będziecie chcieli, żebym tego w Minecrafcie pozwiedzał trochę jaskinie i patrzył, jak to zdobywam różne materiały, ale jaskinie to jest dobry pomysł, bo i tak miałem takie coś w planach, ale powstrzymam się po tym, jak to wydobywam, ponieważ to by was zanudziło po tego wydobywania z trzy godziny.
there was someone the other end. Knight had been practicing to prove himself worthy of the unfetting between men.
To nie dość, że wy byście tego nie oglądali, tak byście to przewinęli, to i tak pewnie tego.
Knight felt it was his duty to protect the academy during his
Yy, no kurde, nie umiem się skupić. No, wy byście to przewinęli, a ja bym miał problemy z renderowaniem, bo to by się renderowało trochę, trochę, trochę czasu.
No właśnie. O, tam do góry trzeba. O nie, nie trzeba. Dawać mnie zielonego potiona. Tam jeszcze jest. Hop. Z główki. Hopsasa. O Boże.
Oh!
Ooo! O ile to słyszeliście, to pewnie się uśmiejecie, bo to było śmieszne. Wow! No weź spadnij, no. Za klocy głupi. Na szybelkę.
Oh, oh, what's going on?
What's going on? <laughs> Głupi ten wojownik.
The knight saw
Ale bryłę ominęliśmy.
the age-old shrine. Could there be a thief? Was this the knight's day of honor? He had sworn an oath to himself to protect the shrine and the academy.
Hopsasa. O, już czekają na mnie. Cie, cie!
Going on? The knight joined in, taking a firm grip of the object's third side, in a way that only a mighty warrior can.
Weekend. Ojej. To nie wróży dobrze.
Does it bode well?
Co nie wróży dobrze?
There was a flash of light.
Nagle pojawił się oślepiający błysk.
The wizard
Moje oczy.
simply disappeared.
Dobrze się zjarali chłopacy, nie? I kobieta. Co oni biorą, ty?
Did heroes by the effect of
O Boże. Co się stało? Nie wiem, czy tylko u mnie tak to widać, czy to będzie na filmiku widać, ale te wszystkie litery takie <laughs> wpół zamazane.
the wizard tried hard to remember everything It's all her.
Ja, ponieważ preferuję łuczniczkę, bo jest fajna, to nią będę tak ogólnie biegał.
She stole the king's treasure! Did you not understand a word I said? It is not treasure, it's an ancient object, the trine.
Hopsasa. O Boże.
I believe it bound our souls. Stop today. But she...
O mana. Tu coś mamy?
The thief remained silent.
Nie. Dobra.
He was waiting for the right moment to escape, hopefully with the treasure and without the pair of fools.
Oho.
Hmm. I think I know how we can use the device as we left.
Albo nie. Aha. Już wiem, o co chodzi. No właśnie. Trochę, trochę, dobra. Jest git. Damy rydy. Damy radę przeskoczyć normalnie. A, tu teraz maga trochę potrzebuję. O. To jest taka bardziej gra na logikę. Czyli koledzy by stwierdzili, że nie dla mnie. Ale cicho. Jest dobrze. Przeszedłem już tę grę, więc tak źle nie będzie. O Boże.
Łup. Ajajaj. Aj! Ałała. To bolało. No i dupa. Jak ja mam tam doskoczyć? Ja już tam nie doskoczę. Dobra. To był błąd. O, wiem. Nie tak miało być. Oj, dobra, się motam trochę w tej grze, ale się nie czepiajcie. Dawno w to nie grałem.
Oh, what have I got myself into? I have to find a way to reverse the spell.
E, wojowniczki już nie ma. Znaczy, łuczniczki.
The tomb of the Guardian in the catacomb
Jedziemy! A, teraz rozwal ścianę. A jest, to, to tak lekko, nie? Tak być nie może, to miało być tak. <laughs> Ale nie miało jeszcze. O Boże. Coś słyszałem. Pu, pu, pum, pum. Odzyskujesz nieco energii. O, łuczniczkę mam już. No rozbujaj się. Łuczniczko. No prawie. Uhu. Zginął. Nie, tam do góry muszę wejść, bo tam pewnie coś jest. Co pewnie mi nie chcą pokazać. Ej, tam miał... O, jest coś. Mówiłem. Tam coś jest. Dobra, ja się tu nie będę tym głowił, bo i tak tam mi się nie uda wejść. A to by za długo potrwało. Tam pewnie się wbijał godzinę, czy może dwie. To był skill normalnie, proszę państwa, nie? No, to też był skill. Nie powiem.
Oh, that's just great.
Je, życie! Fuck yeah! <laughs> Jaki cieć. Bez kitu. Tu coś jest? O Boże.
O, nie, nie łuczniczką. Magusiem. Albo... No. Jednak nie będę tylko łuczniczką grał, bo tu tak się nie, a, nie da. To była pułapka. Ale ja by... Ja, ja z tym poradziłem. Trzęsienie. O Boże. Ty mnie bije? No, zginął właśnie. <laughs> Ale fajnie to poleciało. O, o. Ciecie. Ze mną się nie zadziera. Oj! O nie. O, życie też się przyda. No nie. Tak nie miało być. Dobra, zrobimy to tak. O. <laughs> W sumie... Ja myślałem, że tam trzeba jakoś inaczej się dostać, no ale... Jak widzicie, moja inteligencja jest naprawdę śmieszna. Nie, o, może być w sumie w tą stronę. O, tam coś może będzie. Nie, dobra, tam nic nie będzie. A na dole, tam są pewnie kolce, co? Zaryzykujesz? A? Zaryzykowałem i to się opłaciło. Dobra, może nie. O Boże. A! To był fail. Mogę tym odbić? O, mogę. On chciał mnie uderzyć. Ten też. O, ale to już jest sieć. Ej. To jest nie fair. Ale, to było w sumie łatwe. O, co się otworzyło? Co się... No nie, jeszcze trzeba wracać. Boże. A, mag jest sprytny. O. Teraz tu wojownik się przy... Aj! Aj! Uhu, przeżyłem.
Uuu. Myślałem, że to woda. Opa, zmiażdży go tam. Weź, weź go tam. Nie, myślałem, że tylko zmiażdży. A mnie zmiażdży? Nie, mnie też nie zmiażdży. Aha, już wiem, trzeba te kółko takie zrobić. Większe. To się miało zablokować. O. I udała nam się misja. No pewnie, udało się, wszystko. Uhu! Nie powiem, to już był skill. Ale to nie. Nie, ja tu jestem kozak, pa. Po. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Oj. Szkielet. Masz lipę. Ej. Aha, dobra, już wiem chyba. O Boże. Aha, tu się w Spidermana trzeba pobawić. Chyba tam coś minąłem? Nie. Dobra. Ohu! Ohu, doskoczyłem. O, ja już widzę te swoje faile. O Boże. Dzida! Nie, nie zjesz mnie. Rypnął mnie.
O, ja chcę na niego... Ej. Weź na niego. Wejdź, wejdź na niego. O, ej. Dobra, nie bawię się, bo zaraz zginę. Sorry, czkawka mnie męczy. Chwila, przy tym się leczy? Nie. To idź... Aha, to jest pewnie do zapisu. O, mama albo tata wracają z pracy. Zaraz zobaczymy kto. Mamuśka. Yy, to małe cięcie. Dobra, jestem już. Kontynuujemy grę. Musiałem chwilę z mamuśką pogadać. O Boże, jak to jest... Jak to jest głupie. Tu się wmaga chyba trzeba było. Wmaga! Powiedziałem wmaga. Stój! Gdzie się wyrywasz? No nie wierzę. O Boże! Dobra, żyjemy. No nie, tak nie miało być. Pchaj to! Pchaj! Da radę, da radę. Dasz radę. <laughs> Dasz radę. No. Dobra, sorry, ale pewnie to słyszeliście, jak mama mnie wołała. No nie, i przez nią, kurde. Przegram. Przegrałem. Mamą zniszczyć. A tak naprawdę to żartowałem. No skocz tam. Brawo! O, ja tylko po to tu przyszedłem? To naprawdę głupi jestem. <laughs> Nie! No niestety, już nie będzie cięć. Sorry was za to. Naprawdę już... Już jak mama coś będzie chciała, to najwyżej wejdzie do pokoju, zacznie wam gadać. Wy to będziecie przeżyli, ale nie będzie cięć. Nie zrobię już cięcia. Zostaw mnie, skrzynko! Nawiedzono to. No nie. Boże. Wiem, że powtarzam Boże, ale tak już się na... Taki nawyk. Hop. Jeszcze dwa. Two left. Boże, won. Sio. Dobra, to trzeba zniszczyć.
A ja chcę się tam dostać. Jak, co z tym zrobić? Aha. Nie? Boże, nie wiem, co z tym zrobić. Chwila, ja na to wpadnę. Może nie. A, już widzę. Gdzieś tam. No. Boże, co jest? Co mnie bije? Znaczy, o, jeszcze nic mnie nie bije. Wygrałem z wami, cienias. Weź pięścio, idź stąd. <laughs> Zostaw mnie. Jest. Kolejny poziom. O, co w skrzynce? A, inwentar się i brawo. Dobra. Pierścień. Pierścień czarnoksięstwa. Dla maga będzie energia, tak, tak, tak. Yy. Dobra. Co? Dwa potrzebuję? Koszt. Dobra. No, hop. O, dobra. Jestem. Dobra, jedziemy tam dalej. Oj, nie. Spadłem. Jest. Won się ode mnie. Pa. Tum, tum, tum. Stój! Dobra, mamuśka wraca z psem. Sio. Uhuhuhu. Dobra. Czyżby koniec poziomu? Tak. Zakończyliśmy ten poziom. Następny poziom będzie w drugim odcinku już. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki do góry i na razie.